Spodenki już są gotowe, jestem gotowy do pływania. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym All Time Detailing epizodzie. Dzisiaj ściemniamy i to naprawdę. Kleimy szyby w Lotusie Emira z silnikiem z Mercedesa, z AMG, dwulitrówka włożona z tyłu. I robimy folię na przednich szybach. Oczywiście jest to nielegalne, ale klient tak sobie zażyczył i wlatuje tutaj folia 50%. Te tylne trójkąty idą w 85%, także żeby było fajne przejście. Co nam daje folia na przednich szybach? To, że auto się mniej nagrzewa, że jest prywatność i w razie wypadku też się szyba nie kruszy. Coś jeszcze?
Że lepiej wygląda.
O! Zalety folii. Przede wszystkim lepiej samochód wygląda. Po drugie, w takie upalne dni jak dzisiaj nie nagrzewa się tak mocno. Po trzecie, jeżeli mamy wypadek, to szyba nie kruszy się w drobny mak, tylko jest po prostu w jednej tafli. Prywatność, mamy prywatność. Nikt nam nie zajrzy, nie sprawdzi, co mamy w środku. Także jeżeli Ty chcesz okleić swoje szyby, to zapraszam serdecznie do kontaktu. Najnowszy Lotus Emira, kochani, wykończenie, skóra z alkantarą. Pamiętajcie, że w nowych samochodach warto impregnować. Najpierw czyścimy, impregnujemy, tak żeby takie wnętrze się wolniej zużywało, żeby ten samochód nie tracił tak na wartości i to jest najważniejsze. Jeżeli Ty masz skóry w swoim samochodzie, napisz to w komentarzu. Dzisiaj lecimy z oklejeniem szyby folią PPF, także jeżeli masz problemy z odpryskami kamieni, jeżeli miałeś rozbitą wielokrotnie szybę, jest na to sposób, zostań do końca i zobacz, jak wygląda ten proces. Przyjechał też do nas Mercedes GLC po roku, po 12 miesiącach na serwis powłoki ceramicznej i na przegląd folii, także jeżeli Wy macie auto zabezpieczone, pamiętajcie, że wykonywać raz na pół roku mycie detailingowe po to, żeby oczyścić ładnie lakier, z tego względu, żeby to zabezpieczenie działało, bo to, że macie auto zabezpieczone, nie zwalnia was z tego, żebyście, kochani klienci, dbali o te samochody. Także lecimy z myciem, z dekontaminacją, z oczyszczeniem lakieru, tak żeby na kolejne pół roku zabezpieczenie idealnie działało.
Lexus NX, samochód 2 lata temu przez nas zabezpieczony, niestety miał szkodę i szkodę nietuzinkową z tego względu, że został ostrzelany ze śrutu. Serio, <laughs> tak, dobrze słyszeliście. I były wymieniane drzwi od kierowcy, również tylne drzwi. Tutaj była naprawa blacharska i jak widzicie, tutaj już jest wnęka klamki wklejona folią. Z tego względu, że full front był folii PPF, reszta powłoką ceramiczną, odtwarzamy to, czyli dajemy folię pod klamki, tylny próg załadunkowy, a na resztę elementów lakierowanych idzie powłoka ceramiczna. No niestety na takie przygody nie mamy wpływu i nikomu tego nie życzę, jednak sprawdziliśmy i ten samochód jest dobrze naprawiony, polakierowany i na to też możecie, drodzy klienci, liczyć z naszej strony, że jeżeli odstawicie, sprawdzimy, jaki jest grubość lakieru, czy gdzieś nie wyszpachlowali w serwisie tego auta i czy wartość jest odtworzona sprzed szkody.
Dzięki za obejrzenie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Jeżeli masz samochód i chciałbyś go okleić, zapraszam na alltimedetailing.com. Miłego dnia.